Temperature check. It's ninety-eight point seven. Body heat.
Good morning, night city, a day in the life. I was on my own, catching a ride with the lady. Her hair hangs down past her thigh, blue and pistol she satisfies leather jacket, zip up tight. And
Chcesz, żebym straciła resztkę
look for lost and found. I
Chcesz, żebym straciła resztkę.
Where your appetite waits you out your sunlight. Got me up alright. It's a danger pretty here in Night City. Here in Night City. Got me up alright. Here in Night City.
Transporty do więzień Militechu jeżdżą co tydzień, więc najwyżej za kilka dni.
A już go nie wypuszczą.
Chuj mu w dupę, byle dopadł Tetsuo.
Wolę nie myśleć, co ja bym zrobił, jakby moją żonę
To nie myśl, wyjebane.
Zaatakowała mnie suka kurwiwa!
O tak, adrenalina wchodzi na pełnej kurwie! O tak, adrenalina wchodzi na pełnej...
No, byłaś! Załatwimy to jak wojownicy!
Myślisz, że mnie zmylisz?
Nic mi ostatnio nie idzie.
Mam zawołać ochronę? Wyłaź!
Jasna cholera!
Czego chcesz?
Mam cię stąd wyciągnąć.
Co?
Twój mąż mnie wynajął. Za chwilę będziesz bezpieczna, dawaj.
Głupi skurwiel. Chuj! Bezmyślny kutas!
Nie ma na to czasu, chodź. Głowa nisko i nie oddalaj się. Dobra, nie dziękuj. Masz kogoś, kto ci pomoże?
Moja mama.
Niech ona też się ukryje. Będą szukać cię po twoich bliskich, rozumiesz?
Tak, co z Bradleyem?
Nie wiem. Skup się teraz lepiej na sobie. Siadaj. Zabiorą cię w bezpieczne miejsce.
Dziękuję.
Uważaj na siebie.
¡Eh, maldita sea!
Słyszałem, że wróciłaś do domu.
Już? Wiesz, gdzie ucho przyłożyć.
Pan słucha. W razie czego wiesz, gdzie mnie znaleźć.
A masz! Korposie jebany!
Hej, to ja, ten koleś od, no, no, no wiesz.
Od dymiącego krocza.
Pierdolone garniturki.
No tak, tak można to ująć. Dzwonię, żeby powiedzieć, że przelałem już kasę.
Dzięki.
Nie, nie, to, to ja dziękuję, gdyby nie ty.
Trzymaj się i udanych podbojów.
Czego się gapisz? Zabieraj się stąd, ale już!
Zluzuj, bo go zabijesz.
No i co to twój brat, czy dupę mu dajesz? Wypierdalaj, bo stracę cierpliwość.
Zostaw go.
Tobie się chyba coś pomyliło. I to bardzo. Może strzelba ją przekona! Czego się gapisz? Zabieraj się stąd! A... N C P D! Chuj, nic nie widzę!
Hej, pobudka.
O kurwa. O ja pierdolę. Jeszcze chwila, byłoby po mnie. Dzięki. Przysłała cię firma?
Pudło.
To... Czekaj. To czego ode mnie chcesz?
Prawdy. Czego od ciebie chcieli?
Nie mam pojęcia. Mówili coś o jakichś braindance'ach, o jakiejś dziewczynie. Ale jak spytałem, co to ma wspólnego ze mną, przyjebali mi tak, że mi zęby poleciały. Ja pierdolę, to miasto naprawdę schodzi na psy. Żeby tak policja bez powodu, na ulicy.
Dobra, zabieraj się stąd.
Ale nie rozumiem, tak, tak po prostu? Niczego nie chcesz w zamian?
Niczego.
Nie wierzę. Co, uratowałaś mnie bezinteresownie? Ot tak? Z potrzeby serca?
Nie mierz wszystkich swoją miarą.
Is it getting hot in here? It's ninety-eight point seven Body Heat.
Przesuniemy stół do bilarda.
Tak? Jest ciężki.
Wi, dobrze cię widzieć. Siadaj. Chcesz piwa?
Chętnie.
Na zdrowie! Minęło trochę czasu. Jak się czujesz?
Szczerze mówiąc, bywało lepiej.
Co się dzieje?
Tej nocy, kiedy zginął Jackie, powiedzmy, że od tego czasu nie jest mi łatwo.
Yo sé cómo te sientes. Todos lo sabemos. Jestem w trakcie przygotowań do ofrendy. Mam jeszcze trochę rzeczy do zrobienia.
Na czym dokładnie polega ofrenda?
Zbieramy się, żeby uczcić pamięć zmarłego. Przynosimy mu przedmioty, które kiedyś były dla niego drogie, a które mogą mu się przydać w życiu pozagrobowym.
Jackie zapewne chciałby, żeby mu tam wysłać piwo.
Piwo też będzie.
Pomogę ci w przygotowaniach.
Dzięki, skarbie, ale z tym poradzę sobie sama. Wystarczy, że przyjdziesz się pożegnać.
Chciałabym wziąć udział w ceremonii, ale tak jak należy. Zgodnie z waszą tradycją.
Ale
Nie mam niczego, co mogłabym położyć przy trumnie, żeby uczcić jego pamięć.
masz za to serce po właściwej stronie, dziewczyno. Nie przejmuj się. Weźmiesz coś z jego garażu. To miejsce to jego historia.
Garaż Jackiego?
Trzymał tam swój motocykl. Ale od pewnego czasu służył mu też za mieszkanie. Tam coś znajdziesz.
Na pewno? To jego prywatne rzeczy.
Daj spokój, on nie żyje. A pogrzeby są dla żywych, a nie dla zmarłych. No już, bierz ten klucz.
Dziękuję ci.
Nie ma za co. Doceniam twój szacunek. Garaż jest przy Republic Boulevard.
A I T V O.